Stolica Mądrości. Niech pan włączy reflektory, dobrze? Zrobimy trochę jaśniej, bo smutno. <laughs> Witam moich przemiłych parafian i <clears throat> rozważamy dalej o mszy świętej. Więc przypominam, korzystamy, jest takie coś, to wprowadzenie do mszału rzymskiego na początku mszału jest i to jest tak samo wydawane. Ogólne wprowadzenie do mszału rzymskiego, to można znaleźć na internecie. To są jakieś takie ogólne normy teologiczne i dyscyplinarne, liturgiczne odnośnie odprawiania mszy świętej. Kapłan jest jako przewodniczący wypowiada modlitwy w imieniu Kościoła i zgromadzonej wspólnoty. No więc to, co mówiliśmy już ostatnim razem, kapłan się modli jako przewodniczący, to znaczy wspólnota się modli, to znaczy Chrystus się prowadzi tą liturgię, Duch Święty przemienia te niedoskonałości naszej modlitwy. Dialog na mszy z kapłanem jest pogłębieniem komunii między kapłanem a ludem, gdyż msza ma ze swej natury charakter wspólnotowy. A więc, moi drodzy, to co już kiedyś mówiłem na katechezie, to jest wydarzenie, to my wchodzimy w relację, to nie jest teatrzyk Zielone Oczko. Dlatego <laughs> jak przychodzimy do kościoła, to nie spodziewajmy się, że nie wyjdziemy z niego obryzgani. Choćby kropla święconej wody na nas spadnie, ale to jest relacja, to nie jest tak, że sobie przychodzisz jak do zoo i żeby cię małpka nie opluła. Że przychodzisz jak do teatru, ale nawet żeby najlepiej w twoją stronę nie patrzyli, bo to ty masz patrzeć. To jest wspólnota. Oczywiście nie chodzi o to, żeby kogoś w kościele męczyć. Są czasami takie wspólnoty, które rzucają się na tych ludzi, łapią za ręce, biegają, zmuszają, klękaj, nie klękaj, stawiaj. Nie, no to są zachowania takie troszeczkę męczące, nie? No wiadomo, że człowiek przyszedł się pomodlić. Są jakieś ogólne normy uczestnictwa w liturgii, których jakoś trzeba zachowywać, żeby człowieka też nie zmęczyć. Wzajemnie, żebyśmy siebie nie męczyli, bo to u kogoś może być dzisiaj wspaniały dzień, doskonałe ciśnienie i będzie tutaj przejawiał swoją miłość, a kogoś będzie głowa bolała, będzie zmęczony i smutny i to jego wspaniały nastrój, pełne miłości, wychodzenie do niego będzie darciem pyska w kościele. Weź se, księżyku, trochę ciszej, spokojniej. Całe życie mam taki harmider, chcę se z Panem Bogiem się spotkać ciszej, spokojniej. No więc, no mówię, jesteśmy wspólnotą. Wspólnota zakłada to, że przychodzimy jednak z różnymi doświadczeniami, z różnymi potrzebami i próbuje Kościół jakoś znaleźć ten środek. Ale mieć też taką w głowie elastyczność, prawda, że no czasami no to widać, jak już zaczyna czy duchowny, czy ktoś we wspólnocie przesadzać, no to to widać, jak zaczyna wykrzykiwać tak, że wszystkich przegania, albo wszystkich zwalnia, albo ponad głosem wszystkich krzyczy, no to myślimy coś kuchnia albo głuchy, albo jak to się mówi, walnięty, albo pijany jaki, czy co. To znaczy to widać i chodzi też o to, żebyśmy czasami znali granice. To znaczy jak na przykład ja osobiście mocno mi się wydaje, że oni są tacy, no nie wiem, powolni, nierozgarnięci, to dobrze, no ale to nie znaczy, że będziemy na mszy tą wojnę prowadzić, kto z kim. Jeden będzie tam krzyczał w ławkach, żeby ich podegnać, albo będzie na siłę zwalniał te pieśni, te odpowiedzi. To nie wiem, może lepiej iść na mszę, gdzie jest inna grupa, wtedy szybciej jest albo wolniej. No jest problem duchownego. Oczywiście ksiądz powinien troszkę dbać o przebieg, dynamizm tej liturgii i oczywiście charakter, mentalność księdza też się odbija na charakterze i mentalności wspólnoty. No dlatego jest to pewno takie, na pewno potrzebna jest duża doza takiego ciepła, cierpliwości i zrozumienia, prawda, że zresztą przez lata to nawet jest tak, że i parafianie znają księdza i ksiądz zna parafian i widzą. I wszyscy widzimy, że na przykład dzień jest taki, że wszyscy jacyś tacy są. No więc to wszystko razem wpływa na budowanie tej wspólnoty. No niemniej jednak to są jakby sprawy dotyczące naszego przeżywania, naszych emocji. Natomiast tak czy tak, to jest jednak dialog. To jest też dialog między kapłanem a wspólnotą, więc i dla dobra wewnętrznego mojego przeżywania tej liturgii warto, żebyśmy pamiętali, że ten dialog nie jest tylko po to, że musimy odpowiadać, bo to się teraz odpowiada, nie? Albo ja nie wiem, co odpowiadać. Że na przykład czasami ludzie tak zabawnie się zachowują, że pojedzie do kościoła gdzieś tam, nawet w kraju, w którym mowa jest podobna, im na Słowację czy na Ukrainę, do rzymskokatolickiego kościoła i ja nie rozumiem nic. Ta co tam do rozumienia? Pan z wami. No tak Pan z wami, nie? Ty wiesz, co w tej liturgii mniej więcej przynajmniej idzie. Teraz te wszystkie aplikacje. Teraz jest taki czas, ogłaszam w kościele, <laughs> żeby się nie dziwić, jak ktoś z aplikacją siedzi. Jak wie, że Facebooka przegląda, to dziwak, nie? Ale albo jakiegoś inne, jakieś filmiki sobie patrzy, ale teraz jest taki czas, że ludzie przychodzą też z tekstami na przykład mszy świętej i sobie czytają i to, żeby też nie ofukiwać ich zrazu ze zgorszeniem, bo się nie znasz.
Jeden znajomy ksiądz mówi, że kupił sobie specjalnie taki e-book, czy jak to się nazywa, do czytania, żeby nie było, że ogląda komputer w konfesjonale, no ale to otwierasz i czytasz, czy brewiarz tam jest, czy jakaś lektura duchowa, więc myślę, że też się tym nie trzeba jakoś gorszyć, albo przynajmniej dziwić, dlatego że ważne jest, żebyśmy jednak wiedzieli, co się dzieje w czasie tej liturgii, żebyśmy rozumieli te teksty. Widziałem sytuację, że ludzie bywali w świecie, po prostu sobie otwierali aplikację ze swoją mszą we swoim języku i rozumieli, co się dzieje. Jak się gdzieś tam zgubili czytania, na przykład w obcym języku jest msza, sobie czyta, słyszy czytania. I nawet jak tam jakieś trzy słowa znasz z tego języka, no to łapiesz, aha, o tym jest rzeczywiście, no to jest to czytanie. To zachęcam do tego, ale istota tego jest, wracamy do tematu, w czasie mszy jest dialog i ten dialog, on wzywa nie tylko do, że odpowiadajmy, bo tak trzeba, bo tak trzeba, tylko to jest pewien, wprowadzanie jesteśmy w pewien dialog, można by to ładnie nazwać, zachęcamy się wzajemnie. To znaczy, to co już mówiłem wam, Pan z wami, to znaczy ludzie, Bóg jest między wami i z tobą też, księżyku, nie zapominaj sobie. Ten dialog, on jest jakby formą, jest jakąś aktywizacją zmuszającą do tego, żeby jednak w czasie tej mszy też się każdy z nas modlił, a nie nudził. I przez to, to zresztą w normalnej rozmowie, nie tak jest, ktoś na przykład ci opowiada, mówi, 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 ale w pewnym momencie, jeżeli ty uczestniczysz w tym spotkaniu, w tej rozmowie, tak, no i wyobrażasz sobie, więc i w tym momencie patrzy na ciebie i trzeba co zrobić? Aha, aha. Więc to aha, ono jest bardzo ważne, bo jak nie będzie tego aha, no to sobie tam bum, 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 ty swoje sobie, ksiądz sobie swoje, ten mój współrozmówca sobie swoje, tam a ja tutaj sobie swoje, la, la, la. Więc zachęcam do tego, żeby nie bać się i te odpowiedzi traktować jako poważne. Zresztą zastanawiać się na przykład nad tym, co odpowiadałem. W górę serca wznosimy je do Pana. Tak wznosicie czy nie? Wznosisz czy nie? To można na tym jednym pytaniu całą mszę polecieć. No właśnie, wznosimy je do Pana czy nie? A ksiądz już ciało Chrystusa podnosi, a ja tam jestem, czy jeszcze gdzieś indziej jestem, gdzie moje serce teraz jest? I teraz komu nie rozdaję? A moje serce gdzie? Wznoszone do Pana czy nie? Na tej jednej odpowiedzi wznosimy je do Pana. Można dużo, dużo, prawda, zrozumieć w liturgii słowa, w liturgii Eucharystii. Dalej, moi drodzy, Aklamacje odpowiedzi wiernych na pozdrowienie i modlitwę kapłana stanowią ten stopień czynnego uczestnictwa, jakiego trzeba wymagać od zgromadzonych wiernych. Tak jest to ładnie zdefiniowane. To znaczy, trzeba wymagać, żeby parafianie otwierali dziuby. <laughs> To jest to minimum, które trzeba wymagać. Mnie to spodobało się, bo odkryłem coś takiego w ten sposób powiedziane, że to jest to, co trzeba wymagać, nie? Już wspólnota normalna, żeby nie powiedzieć, że to są jakieś dzikusy przypadkowe, co się zebrali, ale wspólnota parafialna, normalna, powinna odpowiadać, uczestniczyć w aklamacjach. To jest ten stopień uczestnictwa. To jeszcze nie jest nie wiadomo jakie tam zaangażowane uczestnictwo, ale to jest ten poziom minimum, którego trzeba wymagać, prawda, że ludzie odpowiadają. I wiecie, to chociaż to są takie proste, wydaje się banalne rzeczy, ale jeżeli bywaliście gdzieś na świecie, widzieliście różne wspólnoty, to czasami jest tak, to jest martwa wspólnota. Gdzie jest martwy kościół, to przychodzi takie towarzystwo i to towarzystwo nie wie, co odpowiedzieć, nie wie, kiedy odpowiedzieć, nie wie, jak odpowiedzieć i nawet jak wie, to nie chce, bo mu to wszystko dynda. Więc to jest ten poziom minimum, który buduje, kiedy ten dynamizm liturgii się odbywa, kiedy my rzeczywiście żyjemy tą mszą. I muszę wam powiedzieć, moi kochani, że są pewne rzeczy, które można zauważyć po kościele, jak się wchodzi do kościoła. Nie znając tych parafian, nie znając tej parafii, ani nawet tej diecezji. Wchodzisz do kościoła i słyszysz, jak śpiewają, czy śpiewają, jak odpowiadają, jak słuchają słowo. To dużo mówi o poziomie wspólnoty, tylko to nie jest tak, że teraz będziecie się zastanawiać, jacy to wy jesteście, tylko ja chcę zwrócić uwagę na to, że to jest też środek, to jest metoda do pogłębienia życia liturgicznego, życia budowania wspólnoty. Kiedy my w tych dialogach uczestniczymy świadomie, kiedy Alleluja śpiewamy, to śpiewamy. Jest Alleluja, to jest Alleluja, nie chwalmy Jahwe. Dlaczego nie? To wierzysz w Boga, czy nie? To chwalmy Boga, nie? Alleluja to Alleluja. Zresztą, będąc troszkę w innym kręgu liturgiczno-kulturowym, widziałem też, jak poruszające są rzeczy. U prawosławnych jest taka ładna tradycja, że oni tam wychodzą i ten duchowny biskup albo ktoś wykrzykuje Chrystus waskros i krzyczy, a oni z całą mocą zaprawdę waskros. No i to tak się ładnie przenika i do katolików, dlatego że ten dynamizm spotkania, my też tak, my przecież my się też cieszymy ze zmartwychwstania.
Więc pamiętam, że robiliśmy na początek procesji rezurekcyjnej, co tam jest, można jak wariantywnie ten zaśpiewać takie wezwanie, żeśmy to intensywnie robili, bo ono bardzo przypominało to wezwanie takie paschalne, które u prawosławnych jest. Czyli to pociągają ten dynamizm wspólnoty. Oczywiście wiem i to też widziałem, że czasami jest dużo teatralności w liturgii i wtedy to jest już przesada, ale mówię, wracamy do normalnego rozumienia stosunków z Panem Bogiem i relacji liturgicznych, jeżeli sobie porównujemy do kogoś, kogo kochasz, do relacji. Więc jak rozmawiasz z kimś, kogo kochasz i mówisz, ależ tak, mamusiu, przecież ty dobrze wiesz. No to wiadomo, że to wali już udawaniem, taką nadwrażliwością, trochę to już jest tą taką hiperpoprawnością. Więc wiadomo, że to jest albo ironia, albo udawanie, albo jak mówi jeden ksiądz, plastic fantastic. No więc tego też nie powinno być w liturgii i ja wiem, że czasami to razi, jak jest za dużo pompy, za dużo takiego i oto Panie mój Boże. To czasami można zauważyć w modlitwie wiernych, to dzisiaj ani co, spokojnie proszę czytać, nie denerwować. <laughs> Czasami jest za dużo pompy, nie? Czy jak czytanie, na przykład czytanie czytają ludzie. Jest taki, jak uczą czytać czytanie, w ogóle liturgii, czytanie Słowa Bożego na przykład nie można czytać tak jak bajki. I oto Bóg z nieba rzekł, Synu mój. No bo mamy wtedy, liturgia nie pozwala, to tam jest jakieś tam nie pamiętam w tej chwili nazwy tego procesu, ale mamy do czynienia z czymś takim, że jest ta no zaczyna to popachiwać teatralnością, a nie autentycznością, więc dlatego też w różnych wspólnotach, w różnym czasie, w różnym wieku te przejawy aktywności dialogu będą różne. Natomiast w ogóle dialog w liturgii, on jest niezwykle potrzebny i do tego trzeba zmierzać, żeby to było twoje słowa, twoje odpowiedzi, żeby to słowo było przeczytane przez poważnego faceta poważnie, żeby drugi poważny facet to usłyszał i na wezwanie oto Słowo Boże. To ten mu powiedział, Bogu niech będą dzięki, tak jest, kurczę, to właśnie tak jest, dzięki Ci, Panie Boże. Żeby to nie było, a to Słowo Boże, tra ta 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 ta, ta, Bogu niech będą dzięki. Kochani, wydaje się, że mówię o sprawach zupełnie nie banalnych, ale takim sposobem zarzynamy liturgię. Takim sposobem zarzynamy swoje uczestnictwo w liturgii, bo do liturgii tak łatwo nie zaczniesz, ale swoje uczestnictwo w liturgii to zarzynamy, dlatego że no zaczyna to wtedy się przemienić w takie Więc czy nawet to amen, nie, emet, prawda. To znaczy amen to nie jest kropka albo, bo tak trzeba na koniec jeszcze ładne powiedzieć amen tralalala, nie? To nie jest ostatnie i ostatnie zaczarowane słowo. I co jeszcze trzeba powiedzieć? Amen. No to jest puste. Natomiast to samo amen, czasami w charyzmatycznych wspólnościach słyszymy amen, amen, nie czemu? Bo to jest pytanie. Zgadzasz się z tym czy nie? To ma początek swój w tym słowie emet, prawda. To znaczy, no i co? Liczycie, że to jest prawda? Tak, to jest prawda. Więc mówimy to amen na potwierdzenie, na moją zgodę. Na to, że niech Pan przyjdzie i da, tak jest. I to jest prawda, dobrześ powiedział, tego chcemy. Do tego się przyznajemy. Dlatego czasami warto uważać, co się na końcu, ja nie wiem, czy zwróciliście uwagę na koniec kazania. Mam 2 minuty na moim zegarku. Trudno. Jedna mnie skrzyczała, że za długo mówię, 2 minuty. A jeszcze mam 2 minuty swoje na zegarku. Trudno, zegarek mi źle chodzi. <laughs> Więc z tym amen jest na przykład na koniec kazania. Jest tak ładnie trzeba powiedzieć amen, nie? Żeby to było tak po kościelnemu. Amen. Tylko że czasami wychodzi głupota. I dlatego jak tak nie zrobicie, to pójdziecie do piekła. Amen. Czyli dlatego jak tak nie zrobicie, to pójdziecie do piekła, niech się tak stanie, niech się tak stanie. No głupota, nie? No bo amen to znaczy niech się tak stanie. To znaczy taka jest prawda, ja się z tym zgadzam. Ja wyrażam na to zgodę. Więc to dużo tych różnych gestów, znaków, słów w liturgii. Tylko gdy zaczniemy to wypowiadać świadomie, zobaczycie, że po pierwsze nie jest nudno, a po drugie to nas uczy czegoś. To nas uczy czegoś. Także dzisiaj będziemy w górę serca podnosić w czasie mszy. Ciekawe, czy prześpicie ten moment, jak kapłan będzie mówił w górę serca. Tylko później nie krzyczcie, jeszcze raz powtórz, bo ja przespałem. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz, zawsze i na wieki.
Amen, czyli niech będzie Jemu chwała. A w czasie mszy też słuchajcie, to będziecie śpiewać, następnym razem powiem. Czy błogosławiony, który idzie, czy błogosławiony, który idziesz w imię Pana. Następnym razem będziemy o tym mówić. Posłuchajcie, jak się śpiewa.